Zanim jeszcze zaczniemy filmik, chciałbym bardzo podziękować graczowi Tyrelrod, który zrobił dla mnie mapę z wykorzystaniem komendy, którą niedawno pokazywałem na filmiku slash particle. Wielkie dzięki i zapraszam do oglądania małego pokazu. Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Szinton, a dzisiaj wam zaprezentuję kilka komend w Minecrafcie. Będzie to dzisiaj slash testfor, slash testforblock, slash testforblocks z s na końcu, no i slash execute. Pokażę wam wszystkie te komendy po kolei, są to komendy na sprawdzanie różnych rzeczy w Minecrafcie, o czym za chwilę się przekonacie. Ok, na początek komenda testfor, która pozwala nam po prostu sprawdzić, jakie, czy jakiś gracz ma jakiś argument, spełnia jakieś argumenty. Te argumenty mogą być najróżniejsze. W następnym odcinku, jeśli będziecie chcieli, zaprezentuję wam wszystkie argumenty, które występują w grze. Dzisiaj będziemy się posługiwać głównie tylko jednym czy dwoma. Ok, a więc na sam początek podstawowa, najbardziej podstawowa komenda to jest testfor. Później wpisujemy graczy. Ja sobie wpisałem małpa A, bo chcę znaleźć jakiegokolwiek gracza. No i później wpisałem sobie r równa się dwa, czyli czy jest jakiś gracz w zasięgu dwóch kratek. Ta komenda to sprawdza. Jeśli rzeczywiście jest jakiś gracz w zasięgu dwóch kratek, to wtedy komparator się zapala. Trzeba od tego odprowadzić komparator. Nie możemy tego zrobić w ten sposób, nie możemy go postawić w bok. Musi on odchodzić od tego command blocka właśnie w ten sposób. Ok. Więc mamy taką oto komendę. No i gdy ją sobie wykonam, jestem za daleko, żeby ona została wykonana, ale gdy sobie podejrzę, <laughs> gdy sobie podejdę bliżej, klikam, jest napisane powodzenie, komparator się zapalił. Powodzenie się wyświetliło, dlatego że tutaj napisałem komendę say powodzenie. Redstone, jako że prąd został przekazany, to command, command block się odpalił i wyświetliło się na czacie powodzenie. Ok, tylko że komparatory to jest dość przestarzały system, którego ja wam nie polecam, ponieważ jak widzicie, teraz muszę drugi raz wykonać komendę, żeby ją zresetować, żeby tego prądu już tutaj nie było. A co gorsze, gdybym był sobie na przykład blisko tego, cały czas był w zasięgu tych dwóch kratek, o których tutaj był, wcześniej pisaliśmy, to komparator się nie resetuje, ta komenda, ta komenda, która jest tutaj, nie jest wykonywana ponownie, tylko musielibyśmy najpierw odejść i dopiero znowu podejść. Dlatego to jest dość słabe i nie jest to idealne, więc komenda testfor jest raczej do wykonywania na czacie, kiedy chcemy coś sprawdzić na szybko. Za to jest od wersji jeden kropka dziewięć czy jeden kropka osiem lepsza komenda według mnie, która jest komendą execute, czyli tą drugą, którą dzisiaj będziemy omawiać. I komenda execute pozwala nam zrobić dokładnie to samo, co komenda testfor, tylko że trochę lepiej, dlatego że możemy sobie dodatkowo pobrać dokładne koordynaty gracza, którego sprawdzamy.
Czyli jeśli napiszemy sobie execute, później jakiegoś gracza, no i później oczywiście w nawiasie kwadratowym po graczu jakieś argumenty, czyli na przykład jak w tym wypadku, czy jest w zasięgu dwóch kratek, to później możemy pobrać jego dokładne koordynaty, wykonać jakąś komendę na tych koordynatach, co jest ciekawe, możemy dawać mu jakiś efekt albo jakieś cząsteczki, żeby z niego leciały i później, jak już napiszemy to execute, to możemy dalej napisać, że znaleziono gracza i jest to naprawdę, naprawdę fajne, ponieważ jeśli zrobimy coś takiego, to wszystko mamy w jednej komendzie. Sprawdzamy, pobieramy koordynaty gracza i jeszcze wyświetlamy komendę. Jest to ten cały mechanizm, tylko że w jednym i lepszy. No, nie było mnie w zasięgu dwóch kratek, teraz gdy sobie podejdę, wyświetla się na czacie znaleziono gracza i jest także drugi tekst. Drugi tekst zrobiłem sobie tutaj za pomocą command blocka, który jest łańcuchowy, chain, i kondycyjny, czyli conditional. Ym, I to polega na tym, że jeśli ta komenda zostanie wykonana, to później jakby następnie jest wykonywana <laughs> analogowo logicznie ten command block, strzałka idzie w tą stronę, no i jako że jest kondycyjny, to znaczy, że jeśli ta komenda się wykona, to tylko wtedy ten tekst się wyświetla. Czyli gdy sobie to klikam, to ten command block nie zostaje odpalony, ale gdy sobie to kliknę tu, jestem bliżej, to obydwie komendy zostają wykonane. To samo można zrobić w przypadku tej komendy. Więc teraz, gdy sobie to klikam, nie ma powodzenia, ale gdy sobie podejdę, jest powodzenie i jest to dokładnie taki sam mechanizm, jak tam wcześniej widzieliście, tylko w mniejszym, mniej, mniej zajmuje obszaru. Ok, przechodzimy sobie dalej. Kolejnym, kolejną fajną rzeczą w komendzie execute jest takie coś, że możemy sobie wykryć w zależności relacyjnie do gracza. Nie musimy relacyjnie do gracza, ale w każdym razie, jeśli pobierzemy sobie wcześniej koordynaty gracza za pomocą trzech tyld, to później możemy sobie też sprawdzić, czy pod tym graczem, albo obok tego gracza, albo nad tym graczem, czy po prostu gdzieś koło niego jest jakiś klocek i później cały czas możemy wykonać komendę, więc jest to naprawdę, naprawdę fajne. Wszystko w jednym command bloku, czyli sprawdzamy gracza, execute małpa a, r równa się trzy, czyli czy jest w zasięgu trzech kratek. Jeśli jest, to pobieramy jego koordynaty i później sobie robimy detect. Uwaga, detect to nie jest komenda, to jest tylko jakby rodzaj executa, więc to nie jest komenda i po prostu nie możemy zrobić samego detecta. Ok, więc pobieramy sobie jeden, minus jeden blok od gracza, czyli blok, który jest pode mną. No i gdy sobie to zrobimy, później sprawdzamy, czy to jest Minecraft Lapis block o dacie zero. No i jeśli tak, to wpiszemy się na czacie say znaleziono gracza. Jeśli jestem za daleko, nie jestem w zasięgu trzech kratek, to komenda nie zostanie wykonana. Nawet jeśli jestem w zasięgu trzech kratek, to dalej nie zostanie wykonana. Dopiero gdy pode mną jest klocek lapisu, to dopiero wtedy zostanie wykonana komenda i wyświetli się nam na czacie komunikat.
Ok, teraz przechodzimy sobie do komendy odpowiednika detect, tylko że jakby jako już komenda testforblock. Testforblock to jest komenda, która sprawdza klocki niezależnie od tego, yy, czy najpierw robimy execute, czy nie. I to sprawdza ta komenda. Najpierw wpisujemy sobie testforblock, żeby poprawnie wykonać tę komendę. Najpierw piszemy sobie testforblock, później sobie piszemy koordynaty, na jakich chcemy sprawdzić, czy jest jakiś klocek. Ja sobie tutaj napisałem tyldy, czyli tu, gdzie jest ten commandblock i jedną kratkę nad tym, ponieważ jedną w górę, tu jest wysokość. No i później sprawdzam, czy tutaj jest lapisowy klocek o dacie zero, czyli domyślnej. Klocka nie ma, dlatego nic się nie dzieje, ale gdy sobie postawię lapisowy blok, to na czacie wyświetla się lapis, komparator się zapata, zapala, nie zapata. I już jest napisane tutaj say lapis w komendzie. Gdybym to sobie zniszczył, to znowu od początku. No i znowu ta sama sytuacja, znowu mamy komparator. Gdy klikam, cały czas jest zapalone, tylko raz się wyświetla napis lapis i trzeba zresetować cały mechanizm. A nie jest to takie proste, ponieważ gdy sobie niszczymy komparator, to rzeczywiście sygnał zostaje przekazany jeszcze raz, ale komparator się nie wyłącza, musielibyśmy zniszczyć tego command blocka. Więc jest to dość słaby mechanizm, jeszcze raz to powtarzam. Ok, i mamy kolejną komendę, już na dzisiaj ostatnią. Testforblocks z S na końcu. To nie jest taka komenda, jaka tam była wcześniej, bo to jest S na końcu. Ok, i ta komenda jest dość ciekawa, ale jeśli chcemy sprawdzać nią jakieś, porównywać jakieś większe struktury, to jest naprawdę toporna i ciężko cokolwiek wykonać. Ogólnie to jest komenda, która teoretycznie ma sprawdzać obszar klocków, czy jest zgodny z jakimś obszarem klocków, czyli na przykład czy klocek ten, od, od klocka tego do tego, to jest nasza struktura, którą pobieramy, jest zgodna z tym, co jest tutaj. Tylko że z tą komendą jest naprawdę masa zabawy. Ja się tutaj bawiłem z tymi koordynatami przez jakieś dziesięć, pięć, pięć, dziesięć minut i dalej ta komenda mi nie działa, bo cały czas źle wpisuję koordynaty i po prostu nie wiem, jak się to dokładnie robi. Jest to bardzo skomplikowana komenda, żeby zrozumieć, w którą stronę co gdzie idzie, ale możemy sobie zawsze po prostu pobierać jeden klocek za pomocą tej komendy, porównywać jeden klocek z jednym klockiem, jak w tym wypadku jedna skrzynka z jedną skrzynką porównuje. Jest to wtedy bardzo fajne. Co jest ciekawe w tej komendzie, możemy sobie porównywać jakieś dwa klocki, ale czy mają dokładnie taką sam, samą zawartość, tak zwany data tag, czy mają wszystkie, czy wszystko się w nich zgadza, czy są tak samo zamknięte, czy są takim samym rodzajem klocka, czy mają taki sam kolor i tak dalej. Więc możemy sobie sprawdzać zawartość skrzynek za pomocą tej komendy. Czyli tutaj mam komendę, która jedną kratkę nad tym, od jednej kratki nad tym, czyli gdzieś tutaj, do jednej kratki nad tym, czyli gdzieś dotąd, odtąd, dotąd, czyli cała ta skrzynka, cały jeden klocek. I później porównuję go z klockiem, który znajduje się trzy kratki wyżej od tego command blocka, czyli raz, dwa, trzy. To jest ta skrzynka. I później mamy sobie, możemy napisać all albo masked. I all i masked polega na tym, że masked, gdy sobie porównujemy jakieś dwa obszary i damy sobie tryb masked, to nam porównuje, nie zwracając uwagi na powietrze, czyli jeśli mamy tam jakąś strukturę tutaj na przykład i porównujemy sobie odtąd dotąd, sprawdzamy tą strukturę, tutaj jest powietrze, jak widzicie w środku tej struktury, to może tutaj sobie stać, tutaj nic nie ma, ale tutaj mogłoby być na przykład wypełnione jakimiś klockami niepotrzebnymi i by nam komenda, by komenda została poprawnie wykonana, dlatego że nie zwraca to uwagi na powietrze, na porównywanie powietrza. Natomiast all, gdy sobie wpiszemy, to porównuje wszystkie klocki i nie mogłoby być tutaj żadnych innych klocków, musiałaby to być dokładnie taka sama struktura jak tutaj. Ok, więc już przejdźmy do wykonywania komendy. Jak widzicie, komparator się zapala, ponieważ są dwie skrzynki i mają taką samą zawartość. Gdybym tutaj sobie dodał na przykład cztery lapis bloków, to komenda nie zostaje wykonana, ponieważ musiałbym znowu tutaj dodać te cztery lapis bloki, wtedy znowu zostaje wykonana. Oczywiście to operuje także na innych slotach naszej skrzynki. Tutaj gdybyśmy sobie zrobili to samo, to znowu jest powodzenie, zgadza się, wyświetla się na czacie. Ok, no i tutaj mam dokładnie te same mechanizmy, te dwa, testforblock i testforblocks komendy. No tylko że tym razem na tej wersji jeden dziewięć z wykorzystaniem command blocka łańcuchowego kondycyjnego. Jak widzicie, nie ma klocka, gdy sobie postawię, wyświetla się na czacie lapis. No i tutaj jest dokładnie ta sama sytuacja, zawartość skrzynek jest taka sama. Klikam sobie i wyświetla się, zgadza się. Zajmuje to mniej obszaru, nie ma też zabawy z komparatorami i wyświetla się to tyle razy, ile to się, <laughs> wyświetla się to tyle razy, ile komenda zostanie wykonana, więc jest to po prostu według mnie lepszy mechanizm. Ok, a więc to tyle na dzisiaj. Więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli filmik Wam się spodobał, możecie zostawić ocenę i komentarz, będę Wam za to bardzo wdzięczny. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie i życzę Wam wspaniałego dnia.